Jak tam ekipa?
Zwarci i gotowi.
Ale miało być na golasa. <laughs> Także witamy w Karkonoskim Parku Narodowym. Ekipa kolejny raz przyjechała na bieganie.
Daj Panie Boże siły. Byle jak najszybciej.
Zostańcie w domu, jedzcie karpia.
Chmurki pokazują u góry, jak nam zapierdziela akurat wiatr. Tam na pewno będzie się działo dużo więcej. Wystarczy spojrzeć. No dobra, to tak jak w zeszłym roku. Góra przed nami. Konie ruszyły!
When I start to feel I am attached, somehow I was in a feeling bad. Baby, I am not your dad. It's not all you want from me. I just want your company. Girl, it's obvious, elephant in the room. We're part of it, don't act so confused. And you love starting it, now I'm in the mood. Now we arguing in my
Zrobiliśmy to! Pani, dotarliśmy w takich oto warunkach. Wiatr nie pomagał nam, ale tylko pokazuje, że z takimi wariatami właściwie wszystko jest możliwe.
Dokładnie.
Pozdrawiamy.
But try to play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? Fuck around like I'm brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better.
Zasłużony wypoczynek. Na czym też panie? Sałenka.
I will never let a shorty go and set me up. Only thing I need to know is if you wet enough. I'm talking slick back, kick back, gang sipping forties.
Także plan na dzisiaj zrealizowany. Było bieganko, było morsowanko, teraz jest rozgrzewanko, później jedzonko. <laughs> I to tyle na ten rok. Już są kolejne plany wariackie na luty. Start w ice swimmingu w morzu, w Gdyni, w Mistrzostwach Polski. Tutaj z tymi o też. <laughs> No dobra. Dziękuję za prezent w ogóle od brata i bratowej. Obiecałem, że podziękuję za właśnie takie coś. Pozdrowionka, ciao.